Tegoroczny temat eTwinning Skills for Life zwraca uwagę na kluczowe znaczenie kompetencji, które umożliwiają uczniom nie tylko odnalezienie się w świecie współczesnym, ale również aktywne, odpowiedzialne i świadome uczestnictwo w życiu społecznym. Uczniowie uczą się poprzez działanie. Czytają, słuchają, analizują, tworzą i współpracują. Dlatego eTwinning, łącząc edukację, technologię i współpracę międzynarodową, skutecznie rozwija u uczniów kompetencje komunikacyjne, językowe i cyfrowe, czyniąc z umiejętności czytania i pisania prawdziwe skills for life, umiejętności na całe życie.
Nazywam się Michał Siwkowski, jestem ambasadorem programu eTwinning na województwo warmińsko-mazurskie. Dzisiaj chciałbym opowiedzieć o programach eTwinning z wykorzystaniem sztucznej inteligencji oraz nowoczesnych technologii w edukacji. Jednym z takich przykładów jest m.in. mój projekt Codebreaker Chronicles, w którym moi uczniowie wcielali się w wirtualnych detektywów i starali się rozwiązać międzynarodową zagadkę przestępczą. Międzynarodowy wirtualny escape room, w którym to uczniowie nie tylko kontaktowali się z ich kolegami z obcych krajów, ale również sami tworzyli wirtualne awatary. Dzięki temu uczniowie nie tylko byli w stanie nawiązać konwersacje, byli w stanie tworzyć własne materiały, ale również poznali kulturę krajów europejskich. Takie oraz inne projekty eTwinning można stosować w każdej ze szkół, ponieważ eTwinning daje nam swobodę zarówno prowadzenia lekcji, wybrania materiałów oraz zastosowania nowoczesnych technologii w nauczaniu, tak jak chcemy i kiedy chcemy.
W projektach eTwinning staram się pokazywać moim uczniom, że bycie obywatelem to coś znacznie więcej niż tylko znajomość zasad czy kultury danego kraju. To codzienne wybory, które dokonujemy podczas lekcji, kiedy na przykład dbamy o środowisko, jak współpracować z innymi, czy w jaki sposób okazywać szacunek wobec różnorodności. Poznajemy inne kultury, pracujemy w międzynarodowych zespołach i razem szukamy rozwiązań globalnych problemów, takich jak zmiany klimatyczne czy zrównoważony rozwój. Uczniowie uczą się komunikacji i współpracy, nie tylko na poziomie klasy, ale przede wszystkim współpracują z dziećmi z innych krajów.
W ramach projektów eTwinning zmieniamy podejście do nauczania. Nauczyciel nie jest już jedynie osobą przekazującą informacje, ale towarzyszem dzieci w procesie odkrywania i poszukiwania odpowiedzi. Wspólnie z dziećmi angażujemy się w badanie zjawisk naukowych, Eksperymentujemy i analizujemy wyniki. Dzięki temu uczniowie uczą się samodzielnego formułowania wniosków na podstawie obserwacji i dowodów, a rola nauczyciela polega na wspieraniu ich ciekawości i kierowaniu procesem badawczym. Takie podejście sprawia, że nauka staje się nie tylko ciekawą zabawą, ale także ważnym narzędziem rozwoju kompetencji kluczowych na całe życie.
Udział w projektach eTwinning pozwala wprowadzić do nauczania matematyki elementy praktyczności, współpracy i nowoczesnych technologii. Zamiast tradycyjnych zadań uczniowie realizują projekty oparte na rzeczywistych problemach, współpracują z rówieśnikami z innych krajów. Nauczyciel staje się przewodnikiem i moderatorem pracy zespołowej, a uczniowie rozwijają kompetencje matematyczne, cyfrowe i językowe.
Zapraszam Państwa do odwiedzenia naszej strony internetowej www.etwinning.pl, gdzie znajdą Państwo ofertę szkoleniową dotyczącą wykorzystania nowoczesnych technologii w Państwa placówkach oraz podczas Państwa lekcji.